I co tu się dzieje?
Odkryliśmy fragmenty pomnika poniemieckiego poświęconego ofiarom pierwszej wojny światowej, mieszkańcom Łazu, którzy zginęli.
Mhm. Mhm.
Tutaj sołtys z całą ekipą wyciągnęli trzy głazy, odkryliśmy z napisami. Jeszcze najprawdopodobniej jest na tym jednym największym napis.
Jutro się z nimi tego. Ja sobie tędy przejdę.
Montować. Zrobiliśmy, firma Tempus nam będzie robiła tablicę. Tam będą takie są na tej, co było tutaj, ten pomnik, to były dwie tablice, które w sześćdziesiątym piątym mieszkańcy już Łazowa to zrobili, to one też będą przyklejone do, no do tej tablicy. No i to chcieliśmy zburzyć i na tym miejscu zrobić pomnik, ale okazało się, że są, jak to się mówi, są elementy tego starego pomnika. Tam jest data tysiąc dziewięćset siedemnaście szesnaście, to jest, to będzie akurat jak będziemy otwierać ten pomnik, ten cały plac, jak to będzie zrobione, to będzie można powiedzieć, że to stulecie, stulecie tego, tego miejsca i tej wioski, że jest wpisane to. No i to na pewno to zamontujemy gdzieś to z tyłu. Nie będziemy tego ani wyrzucać, ani tylko będzie taka pamiątka, że w tym miejscu będzie niemiecki pomnik, czyli ludzie, którzy zginęli w czasie pierwszej wojny, można powiedzieć, tu w Łazowie. Będą, którzy przyjechali z Bowidowcy, tak? Ludzie, którzy tutaj zamieszkali, to też będzie napisane, jest tu na tablicy, na tym kamieniu kamiennym. No i myślę, że to będzie służyło już na następne dwadzieścia czy tam pięćdziesiąt lat, jak komuś się znów odwidzi, że trzeba zmienić infrastrukturę tego miejsca, otoczenia, które tu jest. I jak na razie myślę, że ładnie to zaczyna wyglądać, a jak będzie skończone i jak ludzie dalej tak pomagają, jak pomagają, to że to będzie efekt dopiero jak to trawa zazieleni, urośnie, jak to wszystko będzie wysypane, to myślę, że będzie luks, jak na takie małe miejsce i na taki wkład finansowy, który jest tutaj dany, to myślę, że to będzie jedno z najlepszych, ładniejszych miejsc tutaj w Łazowie. Dziękuję bardzo.
Świetnie, dziękuję.
Jakbym się gdzieś tam zająkam, to tam proszę pospieszyć albo coś. Bo ja tak jeszcze nie umiem dobrze.
Nie bój się.
Nie jestem medialną osobą.
Idziemy.